Siemano wszystkim tutaj Saga5454 oraz...
Ja, Cortex, witam was szanownie.
Tak.
To było nowo.
Gramy w Alien Swarma. To będzie nowa seria. Gra jest za darmo na Steamie.
No, jest bardzo fajna. Więc będziemy grać w Alien Swarma.
Dokładnie.
Jak się uda, planujemy zrobić całą kampanię. Raczej się uda. Za dużo czasu mamy. Dobra, to klikamy start teraz.
Za dużo czasu, za mało miejsca na dysku, nie?
No, dobrze gadasz. Dobra. Jak widać, gra jest od góry do dołu. Znaczy się z lotu ptaka. I no, i się chodzi.
I się strzela.
No. I ogólnie pan, jak widać, pan jest żółtkiem, pan Saga jest żółtkiem, a ja jestem biały, haha, jestem tym lepszym.
Tak, jest.
Więc żółtek jak zwykle idzie pierwszy zawsze, to żółtek.
Tak, mięso armatnie.
Mhm, jesteś żółtkiem przecież. Tak. Więc ogólnie o co chodzi, że jest się i się ma różne zadania i trzeba przejść i w ogóle trzeba wygrać mapę, nie? I wtedy się kończy. O, chyba właśnie zniszczyłem jakiś kubek. No, ogólnie tak. Więc pan Saga właśnie pokazuje, jak się hakuje drzwi, bo jest pro-hakerem.
Już pokazałem.
W ogóle zaraz do Pentagonu się włamie. Więc teraz zaraz będzie kontakt. I takie zgrady nam wyskoczą, no.
No już wyskoczyły.
No, zauważyłem. Więc no, i się ogólnie strzela i chodzi. Jak panie Saga, jak próbujesz robić mele, to chociaż kop w nich, co?
Spoko. Postaram się.
No, ja myślę. Dobra, masz spawarę, to spawaj to. Więc jak widzicie, ta gra jest również zajebistym symulatorem bycia spawaczem, więc który z was chce iść na zawód spawacza, to tutaj możecie się bardzo dużo nauczyć.
Jedynką, tak. Tak.
Również w plemieniu, w wyplenianiu różnych chwastów i innych tych, Boże, przeszkadzajek.
Jeżeli chce ktoś zostać tym, ogrodnikiem oczywiście, nie?
Tak, właśnie, pleni się chwasty i takie inne, takie robale, co tam zjadają normalne, nie?
Rozetnij drzwi.
Co?
No pisze mi, rozetnij drzwi.
Czym?
Z spawarką.
Ale spawarką tylko je odspawujesz, a nie tniesz.
No to nie, pisało mi tego.
Chodź, panie Saga, bo zaraz zginiesz, a za daleko będzie, żebym cię uleczył. Bo tak w ogóle, to ja gram medykiem, nie? Więc specjalnie dlatego, jakby pan Saga lamił strasznie, to żebym mógł go uleczyć. I tak, ja się posługuję szanownym miotaczem płomieni, bo to jest jedyna Pro Zero Cox broń. Pan Saga jakiegoś karabina w ogóle używa, nie wiadomo o co chodzi. No, no spawaj tam ścianę, kurde, no. Ty robisz, spawaj te drzwi.
Ej.
Boże, ale nie na sobie.
<laughs> Dzięki za info.
Proszę. Tak, te drzwi tutaj, panie Saga, odspawasz, nie? Tu, tutaj.
Zabiłem.
Tu wieżyczka jest, więc musisz się odspawać. Więc jak widzicie, właśnie teraz to jest też świetny symulator lekarza, bo jak widzicie właśnie leczyłem, jestem pana Sagę, więc jeśli któryś raz idzie na medycynę, to również tutaj można się dowiedzieć co i jak. Bierz tą wieżyczkę.
Tak, bierzesz karabin i strzelasz.
Po co to, co ty robisz? Weź tam wieżyczkę i już.
Nieważne. Mam.
Się cieszę.
Ale karabin zostawiłem.
O Boże, amunicję zmień. Amunicję rzuć.
Dobra.
No, pewnie się potem najwyżej wrócisz, jeśli będzie ci potrzebna. No musiałeś to zaspawać.
No musiałem, no.
No Boże. Dobra, bo się przebiły.
Dawaj, panie Cortexie.
Biegnę, biegnę, panie Sago. Spawaj to.
Spawam.
Amunicja nam jest niepotrzebna, to jest krótka misja pierwsza, taka wstępna.
Tak, a my to chyba misjami będziemy nagrywać, nie? Czy jak?
No, co misja to jeden filmik, nie? Nie, nie że cztery misje naraz.
No.
Tak, więc dostaniecie po jednej misji na filmik.
Ej, amunicja mi się skończyła.
O Boże, to tyle ty strzelałeś. Dobra, staw wieżyczkę i tak nie będziesz teraz strzelał. No stawiaj tą wieżyczkę.
Tutaj nie mogę.
Tu staw tą wieżyczkę tak właśnie.
A co ja zrobiłem?
Tu. Tak.
Tutaj, tak? Tutaj.
Tak. Bo jak ty będziesz... Bo Saga znowu będzie zaraz hakował. Mówię, że on jest takim zajebistym hakerem, że normalnie banki okradnie i w ogóle, nie?
Mówisz, że banki?
Mhm. <clears throat> Dobra, teraz spawaj tam.
O Boże.
Właśnie teraz rzuciłem adrenalinę, czyli ruszasz się 300 razy wolniej, nie?
Tak, i 300 razy wolniej mi się tutaj tu przesuwa wszystko.
<laughs> To fajnie masz.
Więc powodzenia. Ej, ej, Filip, weź to, kurde.
A teraz... Nie mogę tego włączyć, i tak się już kończy, nie? Dobra, więc tak.
Dobrze.
Dobra, idą teraz, idą te dzieci wojny, idą chwasty teraz, więc...
Już. No nic nie widzę.
No jak nic nie widzisz, Boże, to odsłoń oczy, otwórz oczy, co? Cię zmielę, no ładnie.
Już.
Biegnij, synek. Czekaj, drzwi te spalę. Spalę drzwi, nie podchodź do nich, bo zaraz ci na głowę spadną.
A mam to. Granatnik mam.
Czemu ty się palisz? Co masz?
Wodą mnie.
Ty masz... Nie, ja ci gasiłem, Boże, ja mam miotacz płomieni, w którym również jest gaśnica, tak?
Boom.
Dobra, idziemy, proszę pana, więc tak, tak, więc jak to było, ta misja była taka krótka, bo tylko taka wstępna, nie?
To już jest koniec?
Więc no.
No to do zobaczenia w następnej misji.
Tak.
Dokładnie.
Kupcie nasze koszulki.
Tak, koszulki, ale nie mam koszulek.
To zrób. Kasyno, gdzie włączyłeś już?
Nie. Tutaj nie zobaczę. Byłeś lepszy.
Mhm. Zmienisz na trudny poziom trudności, bo jesteśmy na normalu teraz.
Chyba ci powaliło.
Okej. No tak, prawie tak ty zginąłeś, więc dobra.
Dobra. To widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia.
No, dziękujemy.